Witam serdecznie, drodzy Państwo. Tak jak przewidywałem, prezydent Andrzej Duda zawetował ustawę Lex TVN, co było kompletną oczywistością, bo cała ta ustawa Lex TVN była jednym wielkim tematem zastępczym dla odwrócenia uwagi Polaków od spraw ważniejszych. Nie wierzycie? Przypomnijcie sobie mój vlog z 18 grudnia 2020 roku, czyli z dnia następnego po przepchnięciu Lex TVN przez Sejm, pod tytułem Co przykrywa powrót Lex TVN? Afera Mejzy, ustawa segregacyjna, podwyżki cen gazu i prądu. Tych rzeczy, które tam były poprzykrywane, jest dużo, dużo więcej, także jeżeli ktoś nie oglądał, to zapraszam. Link do tego vlogu znajduje się w opisie. Dużo ciekawsze, drodzy Państwo, jest to, co zdarzyło się później. Później bowiem okazało się, że Unia Europejska wydała zgodę na przejęcie TVN-u od Discovery przez grupę Werner Media, czy też Warner Media, przepraszam, Warner Media, co jest już całkowitym game changerem, albowiem odkąd do tego przejęcia dojdzie, to Lex TVN kompletnie nie dotyczyłby TVN-u, nie dotyczyłby żadnego podmiotu typu telewizja, który liczyłby się na rynku, a więc ta ustawa mogłaby zostać, żeby zabezpieczać Polskę przed takimi sytuacjami w przyszłości i nie być wymierzona w żadną konkretną grupę medialną. Mówiąc krótko, odkąd Unia Europejska zdecydowała, że TVN może zostać przejęty, ta ustawa naprawdę mogłaby zostać i spełniać całą masę tych funkcji, o których bardzo mocno pisowcy krzyczeli, że warto, żeby spełniała, a zwłaszcza ludzie z Solidarnej Polski. Także w tym momencie weto prezydenta Dudy jest kompletnie bezzasadne, bo ta ustawa już nie dotyczyła TVN-u. Ale jeszcze ciekawiej robi się, jak zdamy sobie sprawę, że o tym, że Lex TVN kompletnie nie będzie dotyczyć TVN-u, wiemy od 23 grudnia 2021 roku. Natomiast Jeszcze tego dnia i kolejnych, łącznie z Wigilią, drodzy Państwo, opozycja, a także TVN bardzo mocno grzmiały, że TVN jest zagrożony, że trzeba wychodzić na ulicę, trzeba protestować. Tak, moi kochani, już w Wigilię i w przeddzień Wigilii było wiadome, że ta ustawa kompletnie nie dotyczy TVN-u, a mimo wszystko ludzie przez opozycję i media byli wyprowadzani na ulicę, czyli dziwne to, prawda? Zupełnie tak, jakby opozycja i media pomagały PiSowi w tworzeniu jednej wielkiej zasłony medialnej do przykrycia całej masy różnych dziwnych rzeczy. Jeszcze ciekawiej natomiast robi się, gdy zobaczymy, co się dzieje we wtorek, 27 grudnia 2021 roku, kiedy to te weto się pojawiło. Jest już niesamowita wręcz wrzawa medialna i budowanie z pana prezydenta Andrzeja Dudy zbawcy, buntownika, niezależnego prezydenta, drodzy państwo. To jest o tyle bardzo dziwne, że opozycja, a także media sprzyjające opozycji jeszcze do niedawna pana prezydenta Dudę nazywały długopisem, sugerując, że nie ma on swojej własnej osobowości politycznej, tylko robi to, co mu pan Kaczyński każe lub ewentualnie ktoś, kto jest jeszcze potężniejszy od pana Kaczyńskiego i pociąga za sznurki. Czyli że pan prezydent Duda nie jest samodzielnym politykiem, nie jest prawdziwym prezydentem, bo ślepo podpisuje to, co mu się każe, czyli nie spełnia swojej konstytucyjnej roli. Tak twierdziły media opozycyjne, taką narrację budowała. Teraz, drodzy państwo, w drugą stronę. Teraz nagle cała ta ewidentna ustawka, a jeszcze raz podkreślę o tym, że ta ustawka była ewidentna, świadczy to, że 9 dni temu na vlogu wyraźnie mówiłem, jak będzie i miałem rację i tłumaczyłem, co ta ustawa przykrywała. Nawet z cenami gazu, drodzy państwo, trafiłem i prądu. I ta ewidentna ustawka teraz jest <clears throat> wykorzystywana na budowanie wizerunku prezydenta Dudy na niezależnego polityka. I to te media, które wcześniej budowały mu wizerunek polityka służalczego, niesamodzielnego, który wbrew konstytucji podpisuje jak leci, to ksywę długopis mu media dały, znaczy panu prezydentowi media dały, nie ja, media. Te same te media teraz go budują jako niezależnego polityka. Drodzy Państwo, teraz znowu zabawię się w takiego politycznego jasnowidza, który nie ma kompletnie żadnej wiedzy, żadnej mocy, wizji, broń Boże. Ja po prostu widzę, co się dzieje, zaczynam powoli rozumieć, jak jest budowana polityka w Polsce i gdy wpadnie mi odpowiednia liczba danych, jestem w stanie wyestymować z dużą dozą prawdopodobieństwa, co będzie. I drodzy Państwo, za chwilkę porozmawiamy sobie o konkretach, które media jak budują właśnie ten wizerunek prezydenta Dudy. Natomiast, drodzy Państwo, to, co mi teraz przychodzi do głowy, to to, że budowana jest, że generalnie, że to chodzi o ustawę segregacyjną. Mi się wydaje, że następna duża ustawa, która trafi na biurko pana prezydenta Dudy, to właśnie ustawa segregacyjna. Ta ustawa, która jest w sposób oczywisty złamaniem obietnic wyborczych pana Andrzeja Dudy, gdy był jeszcze kandydatem na prezydenta Andrzeja Dudę. Pana prezydenta Andrzeja Dudę. Oczywiście mówimy tu o drugiej kadencji. Czyli ustawa segregacyjna powinna zostać w sposób oczywisty zawetowana przez pana prezydenta Andrzeja Dudę, bo w sposób dość oczywisty Trybunał Konstytucyjny, na czele którego stoi pani, o której szef partii Jarosław Kaczyński mówił, że jest ona jego odkryciem towarzyskim i tam mowa była o jakichś konkretach, no to ten Trybunał Konstytucyjny ciężko, żeby był uznawany za całkowicie niezależny. Nie mówiąc już o tym, że w tym Trybunale jest co najmniej dwoje polityków Prawa i Sprawiedliwości, którym wyborcy pokazali czerwoną kartkę i stwierdzili, że po tym, co wyrabiali w poprzedniej kadencji Sejmu, do tego Sejmu nie powinni zostać wpuszczeni, no to zostali sędziami Trybunału Konstytucyjnego. I broń Boże, nikogo o nic nie oskarżam, natomiast no to jest taka chyba dość powszechna opinia, że Trybunał Konstytucyjny raczej No, jakby to ładnie powiedzieć, no pan Kaczyński tak sobie pośmieszkuje, ale można chyba sobie tak zażartować, że pan Kaczyński wyczuwa nastroje Trybunału Konstytucyjnego razem z wąchaniem sosu pieczeniowego przygotowanego przez swoje odkrycie towarzyskie. Także skierowanie tej ustawy segregacyjnej do Trybunału Konstytucyjnego to byłaby atrapa, bo chyba nikt nie ma wątpliwości, że decyzja Trybunału, znaczy nikt, dużo ludzi, w tym ja, nie miałoby wątpliwości, że decyzja Trybunału mogłaby być przesiąknięta sosem politycznym. O, tak bym to powiedział. Także no, pan prezydent Duda, chcąc zachować twarz, powinien taką ustawę zawetować. Bo przypomnijmy, pan prezydent Andrzej Duda, jak gdy się ubiegał o reelekcję, a różnica między nim a kandydatem Trzaskowskim była naprawdę bardzo mała. Zwłaszcza, że tam przecież jeszcze dochodziło do takich rzeczy, że wydaje się, że media że pewne media nie były tutaj do końca obiektywne. Takie mam wrażenie. Pan prezydent Duda, będąc kandydatem Dudą, wyraźnie obiecywał, że będzie dobrowolność. Dobrowolność. Drodzy Państwo, pan prezydent Duda jest doktorem prawa Dudą również, więc na pewno zdaje sobie sprawę, że między dobrowolnością a przymuszaniem jest zasadnicza różnica. Tam, gdzie jest przymuszanie, tam nie ma dobrowolności. Tam, gdzie jest obowiązek, a już przecież pan Kaczyński chce wprowadzić obowiązek dla niektórych grup zawodowych. Tam, gdzie jest obowiązek, tam nie ma dobrowolności. I tam, gdzie jest odbieranie konstytucyjnych praw ludziom, którzy nie chcą podjąć rzekomo dobrowolnej decyzji, tam zwłaszcza prezydent, który jest strażnikiem konstytucji, a nie żyrandola, jak to podśmiewywali pisowcy, mówiąc o panu Komorowskim, no to pan prezydent Duda powinien to zawetować, bo obiecywał, że w Polsce będzie dobrowolność. Jeszcze to bardzo mocno argumentował, mówiąc nawet, że sam nie przyjmuje preparatu na grypę i no, tam w ogóle mówił, że nie jest zwolennikiem i tak dalej. On bardzo dużo wtedy mówił. Teraz natomiast mówi bardzo dużo w drugą stronę.
Powiedziałbym, z anty stał się zagorzałym pro i nawet takim, powiedziałbym, zachęcaczem, naganiaczem. Ja się dziwię, że nie wystąpi o dodatkowe pieniądze z Ministerstwa Zdrowia, no bo na przykład influencerzy, którzy reklamują preparat, dostają kupę hajsu za to. A tutaj tak pan prezydent pro publico bono, znaczy to pro publico bono, to że dla dobra, za darmożkę? Dziwne, naprawdę dziwne. Także jest dość oczywiste, że pan prezydent to podpisze. Ja się nie łudzę. Moim zdaniem pan prezydent to podpisze. I mam takie dziwne wrażenie, że cała ta sytuacja, która jest teraz, ma z tym związek. Bo jest zupełnie co innego, gdy podpisuje prezydent, który wszystko podpisuje, a zupełnie co innego, gdy podpisuje prezydent, który, proszę bardzo, postawił się panu Kaczyńskiemu, pokazał, że jest niezależnym politykiem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I drodzy państwo, zobaczcie, co się teraz będzie działo. Ustawa segregacyjna jest bardzo kontrowersyjna. Pomijając fakt, że ona jest niechlujnie napisana, tam na przykład jest no, pamiętacie, czytałem tą ustawę, pokazywałem wam, jest bardzo niechlujna. Jest cała, poza tym, że tam chyba korekty w ogóle stylistycznej, językowej, tam, jak to się ładnie mówi, korekty nikt nie robił, bo tam są podwójne słowa i tak dalej, i tak dalej. Pomijając już to, to ona w warstwie prawnej jest po prostu bublem. Nie będę mówił, jakie tam są błędy, jak łatwo można obejść rzeczy, które tam są zapisane, bo nie chcę ułatwiać politykom, ale uwierzcie mi, że trochę tego jest. Ale poza tym, że ona taka jest, to ona jest ewidentnie dla PiSu wstydliwa. Najlepszy przykład, że udaje ustawę, którą pisała grupa posłów. Mimo że, a wcześniej próbował to minister Niedzielski przepchnąć, ale mu nie pozwolili, żeby PiS za bardzo nie stracił na wizerunku. Bo wiadomym jest, i to wychodzi z twardych badań, że wyborcy Prawa i Sprawiedliwości są drugą co do, znaczy inaczej, bardziej niechętni przyjmowaniu preparatu są tylko wyborcy Konfederacji. Jest Konfederacja, potem jest PiS, na drugim końcu jest Lewica, którzy to <coughs> Przepraszam. Także no, na drugim końcu jest wyborcy lewicy, którzy to znowu bardzo, bardzo chcą, żeby są za przyjmowaniem preparatów i są też za zmuszaniem innych do przyjmowania, przymuszaniem innych do przyjmowania. Oczywiście nie wszyscy, ale mówię tu procentowo. Także ta ustawa na pewno bardzo mocno PiS-owi zaszkodzi, jeśli będzie z PiS-em powiązana. Stąd też te wszystkie hece, że to niby ustawa poselska, zobaczycie, że bardzo mocno poprze to opozycja i tak dalej, i tak dalej. A PiS znowu coś wykombinuje, żeby swoim wyborcom powiedzieć, że to wcale nie on. Bo, drodzy Państwo, do tej pory te obostrzenia były tak skonstruowane, że one teoretycznie dotyczyły wszystkich, ale w praktyce dotyczyły głównie ludzi mieszkających w sporych miastach, natomiast ludzi mieszkających w małych miastach i na wsiach, a to jest duża część wyborców PiSu, w praktyce nie dotyczyła. Dotyczyły ludzi, którzy wyjeżdżali za granicę. Wyborcy PiSu rzadziej jeżdżą za granicę niż inni. W związku z tym generalnie wyborcy, taki typowy wyborca PiSu nie odczuwał tych obostrzeń. Teraz natomiast, jak będzie miał problem na przykład taki, że będzie musiał w głupim sklepie spożywczym stać w kolejce dla potępionych, którzy nie mają certyfikatów, więc muszą stać w dłużej kolejce i poczuje się gorszy, o to się wkurzy. I ta ustawa jest bardzo dla PiSu niewygodna. I teraz, drodzy Państwo, jak to by podpisał prezydent, który ma ksywkę, za przeproszeniem, taką mu daje opozycja ksywkę, nie ja, broń Boże, długopis, że wszystko podpisuje, no to by mogło być bardzo nieciekawie dla PiSu. Natomiast teraz, jak pan prezydent Duda zaczyna być tym złym, tym takim, który tu się stawia panu prezesowi i tak dalej. Drodzy Państwo, to jest przepowiednia człowieka bez jakichkolwiek zdolności paranormalnych. To wynika tylko z analizy sytuacji. Ja bym się wcale nie zdziwił, gdyby się okazało, że będzie budowana taka narracja, że pan prezydent Duda się zbiesił, że pan prezydent Duda zdradził PiS i że winnym za tą ustawę to jest pan prezydent Duda, bo przecież to on ostatecznie podpisał. To trochę tak jak z meczem piłkarskim i bramkarzem. Żeby padł gol, To schrzanić musi. Najpierw atak musi stracić piłkę, <clears throat> potem pomoc nie przechwycić, obrońcy puścić i na końcu jest bramkarz. Gdyby ci wszyscy wcześniej nie zawiedli, to bramkarz nie musiałby bronić. Gdyby tej ustawy nie przepchnięto przez Sejm, to pan prezydent nie miałby co podpisywać. Ale i tak winą jest obarczany bramkarz, który przecież na końcu puścił gola. Tak samo tutaj mogą tak zrobić, że to winny jest pan prezydent. I drodzy państwo, jestem przekonany, że to właśnie o to chodzi. Że chodzi o to, żeby odwrócić na końcu uwagę od tego, że przejdzie jednak ta ustawa segregacyjna i żeby zrobić to tak, żeby PiS jak najmniej wyborców stracił. Pożyjemy, zobaczymy. Przypomnę, drodzy państwo, że z tego, co mówiłem we vlogu z 18 grudnia 2021 roku, na początku chyba powiedziałem, że 2020, oczywista pomyłka, bardzo za nią przepraszam. Vlogu pod tytułem Co przykrywa Lex TVN? Afera Mejzy. Zwróćcie uwagę, że pan Mejza już się podał do dymisji. Nie ma afery Mejzy. Według wyborców PiSu było głośno o panie Mejzie, potem było Lex TVN, Lex TVN, pan Mejza zniknął. <laughs> Ustawa segregacyjna, podwyżki cen prądu i gazu. Znowu nie mówimy o tym, że od stycznia inflacja tak się rozdmucha, że dużo ludzi nie będzie stać na podstawowe rzeczy, bo z cenami prądu, gazu pójdą ceny wszystkiego. A i ta tarcza antyinflacyjna na benzynie, zobaczycie, jak szybko zostanie pochłonięta. Drodzy Państwo, to chodzi moim zdaniem o ustawę segregacyjną. A teraz taki przykład. Przykład tego, jakie laurki dostaje pan Duda. Słuchajcie, to jest z maila, który wysłała mi redakcja OKO.press. Uznali, że to jest na tyle ważne, że trzeba mi to wysłać na maila, drodzy Państwo. OKO.press to jest jedna z najbardziej lewicowych i jednocześnie niesprzyjających PiSowi w mojej ocenie redakcji w Polsce. Zobaczcie, co oni piszą. Weto! Wykrzyknik. Prezydent Duda postawił się Kaczyńskiemu i nie podpisał Lex TVN. Moim zdaniem to albo są naiwni, albo właśnie grają w tą grę. Pan Duda się nie postawił panu Kaczyńskiemu, moim zdaniem. Pan prezydent Andrzej Duda został poproszony, żeby wziąć na siebie gniew za Moim zdaniem, to jest moje zdanie, za ustawę segregacyjną, bo i tak przecież kolejnej kadencji już nie będzie i tak przecież jako były prezydent już za jakiś czas będzie miał do końca życia bardzo dobre apanarze, już nigdy pracować nie będzie musiał, zawsze będzie mógł utrzymywać się z naszych podatków lub raczej będzie utrzymywany z naszych podatków, więc co mu zależy? Boję się, że taka rozmowa była i że pan prezydent ten na to się zgodził. Żadne postawienie się panu Kaczyńskiemu. Nie wierzę w to. Andrzej Duda odmówił podpisu pod nowelizacją ustawy o radiofonii i telewizji. Decyzję podjął szybciej niż się spodziewano. <laughs> Nieprawda. Szybciej niż wy się spodziewaliście. Zapraszam do mojego vloga, link w pierwszej linii opisu. I zaskoczył. Mnie nie zaskoczył. Znowu zapraszam do pierwszej linii opisu. Nie odesłał ustawy do Trybunału Konstytucyjnego. Prezydent stawia się prezesowi PiS i uzasadnia decyzję tym, że ustawa prowokuje spory i narusza nasz sojusz z USA. Jaki sojusz z USA? Jaki sojusz z USA, drodzy Państwo? Jaki sojusz z USA? Po pierwsze, nie ma czegoś takiego jak sojusz z USA. Co to za sojusz, gdzie... No, skoro gdyby Amerykanie byli naszymi sojusznikami, to by nam na pewno pomogli przy konflikcie z Białorusią, nie? To powiedzcie mi, ilu tych utrzymywanych przez nas żołnierzy amerykańskich na terenie Polski pomaga nam patrolować granicę z Białorusią? Chyba żaden. No, a ile z tego uzbrojenia, co to żeśmy kupowali tak dużo, drogo płacąc, F-35, artyleria rakietowa HIMARS, co tam jest jeszcze dalej, system antyrakietowy Patriot, no ile z tego już przyjechało? Bo chyba nic, na razie to żeśmy chyba tylko płacili. Taki to sojusznik. No ale, a poza tym, jak może uderzać nasz sojusz, skoro ta druga, skoro tu już nie ma problemu, bo 23 grudnia, czyli wcześniej, Unia Europejska i tak podjęła decyzję, może to przejąć grupa Warner Media Limited do 2018 roku, Time Warner Incorporated. Zaraz sobie poczytamy o tej korporacji. <clears throat> Ale czytamy dalej. Ponad 20-minutowe przemówienie prezydenta zaczął od tego, że święta były dla niego czasem nie tylko refleksji osobistej, ale i państwowej. Wszyscy wiemy, czego sprawa dotyczy, ogłaszał. Bez nazwania sprawy po imieniu. Duda ani razu nie wymienił jednak nazwy stacji. Mówiąc ogólnie, zawsze w prawdziwym żargonie o prawniczym żargonie o podmiocie, a każdy pod ten podmiot mógł sobie podłożyć nazwę TVN. Przypominam, to już kompletnie nie dotyczyło. Także, drodzy Państwo, legitymizują pana prezydenta Dudę i ci, którzy jeszcze wcześniej nazywali, że to długopis, teraz go legitymizują na niezależnego prezydenta. Świadomie lub nieświadomie, moim zdaniem, grając w to, o co PiSowi chodzi, czyli żeby jak podpisze pan prezydent Duda, albo skieruje do Trybunału Konstytucyjnego, bo to na jedno wyjdzie, ustawę segregacyjną, żeby było tak, jak pan Kaczyński chce. Teraz sobie poczytajmy o grupie Warner Media. Warner Media LLC, trzecia co do wielkości korporacja mediowa świata. Po Comcast i The Walt Disney Company, czyli generalnie jeszcze większy monopolista. Przepraszam, oligopolista, jeszcze większa korporacja. Powstała z połączenia wydawnictwa Time Incorporated, wydawcy tygodnika Time i wytwórni Warner Communications Incorporated. W 2018 roku wartość przychodów spółki osiągnęła około 33 miliardy dolarów. Historia. Grupa powstała w roku 1990 w wyniku fuzji pomiędzy wydawnictwem i wytwórnią. W 1995 roku stworzyła razem z Philipsem, Sony i Toshibą standard DVD. Zobaczcie, drodzy Państwo. W następnym roku w jej skład weszło imperium mediowe Teda Turnera. Wtedy też Time Warner uzyskało pierwszą pozycję spośród korporacji mediowych świata. W 2001 roku Time Warner zostało zakupione przez giganta branży internetowej America Online i zmieniło nazwę na AOL Time Warner. Po 2 latach, gdy AOL okazał się <laughs> najbardziej deficytową częścią nowego koncernu, powrócono do dawnej nazwy. W 28 maja 2009 roku firma ogłosiła spin-off grupy AOL, który zakończył się 9 grudnia 2009 roku. Tym samym po 8 latach zakończono związek AOL-u z Time Warner. Do tego czasu korporacja w zakresie przychodów rocznych spadła z poziomu 40 miliardów do około 30 miliardów dolarów. Skutkiem tego straciła pozycję lidera rynku mediowego na rzecz Walt Disney Company. Stacje telewizyjne, zobaczcie, jakie ciekawe. Stacje telewizyjne. Home Box Office i to są generalnie różne kanały HBO. Cinema Max i to są różne kanały CNMax. Turner Broadcasting System to jest na przykład Cartoon Network Studios, CNN, HLN, TNT, TCM, TCM2, True TV.
Cartoon Network Media i tutaj mamy Cartoon Network, Boomerang i tak dalej. Kino, Warner Bros., Hanna-Barbera, Looney Tunes, New Line Cinema, Castle Rock Entertainment, Prasa, Time, Fortune, People, Marie Claire, DC Comics. No, także, drodzy Państwo, bardzo, bardzo duża, duża rzecz. Ciekawe, czy teraz po tym przejęciu TVN zmieni swoją, nazwijmy to, linię medialną, czy też nie. Pożyjemy, zobaczymy. Najpierw jednak czeka nas akcja segregacja. Znaczy nie to, żebym tego chciał. Mi się to bardzo, bardzo mocno nie podoba. Po prostu stwierdzam, co moim zdaniem będzie. Pozdrawiam, drodzy Państwo. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!